Lato, jezioro i las, takie klimaty cieszą nas.
O, widzę psa.
Cześć, tu Błażej Łukasz Parda, jestem lektorem i w dzisiejszym filmie zostajemy w konwencji zwierząt. Otóż ostatnio nagrywałem trailer do krótkiego spotu DC Liga Super Pets, a dzisiaj również super zwierzaki, bo nasze domowe.
Poznaj super zwierzaki.
A więc tak, mamy psa, który jest przyjazny, miły, domowy, niekoniecznie jakiś starszy, powiedzmy, że taki młodszy pies. Mamy też kleszcza, który jest postrzegany przeze mnie osobiście <laughs> bardzo negatywnie, taki skrzypliwy może bardziej. I jest jeszcze pchła, która wiadomo będzie takim bardzo piskliwym, no i lektor. Musi być lektorem też. Zapraszam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. Fiprex Duo, pchły i kleszcze nie mają szans. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. Fiprex Duo, pchły i kleszcze nie mają szans. To ma być przyjazny, fajny pies, radosny, młody. Lato, jezioro i las, takie klimaty cieszą nas. Lato, jezioro i las, takie klimaty cieszą nas. Teraz będzie kleszcz.
O, widzę psa. Zaraz w sierść wskoczę, takiej okazji nie przeoczę. O, widzę psa. Zaraz w sierść wskoczę, takiej okazji nie przeoczę. Co tak zwiewacie? Co tak zwiewacie?
Teraz pchła.
Uciekajcie szybciej, szybciej! Uciekajcie szybciej, szybciej! To Fiprex Duo! On nas przegania! My pchły nie mamy nic do gadania! Jaja zbieramy i uciekamy! I ty zeskakuj, jak żyjesz jeszcze, bo Fiprex Duo działa też na kleszcze! To Fiprex Duo! On nas przegania! My pchły nie mamy nic do gadania! Jaja zbieramy i uciekamy! I ty zeskakuj, jak żyjesz jeszcze, bo Fiprex Duo działa też na kleszcze!
Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a jeżeli potrzebujesz nagrania lektorskiego w jakimkolwiek wydaniu dubbingowym, reklamowym albo do centrali telefonicznej czy czegokolwiek innego, www.blparda.pl. Pozdrawiam. Lato, jezioro i las, takie klimaty cieszą nas.
O, widzę psa. Zaraz w sierść wskoczę, takiej okazji nie przeoczę.
Uciekajcie szybciej, szybciej!
Co tak zwiewacie?
To Fiprex Duo, on nas przegania! My pchły nie mamy nic do gadania! Jaja zbieramy i uciekamy! I ty zeskakuj, jak żyjesz jeszcze, bo Fiprex Duo działa też na kleszcze!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. Fiprex Duo, pchły i kleszcze nie mają szans.